Panie marszałku, ja z wnioskiem formalnym, z gorącą prośbą o przerwę w obradach, abyśmy mogli sprawić, żeby nowy rząd, premier Donald Tusk, mógł udzielić odpowiedzi Polakom na liczne pytania o to, co się dzisiaj stało. Koalicja trzynastego grudnia złamała dzisiaj wszelkie zasady praworządności, demokracji, złamała wolność słowa, atakując, próbując dokonać zniszczenia polskich mediów, mediów narodowych. Koalicja trzynastego grudnia, reprezentowana przez Donalda Tuska, również dokonała zamachu na wolność wyboru Polaków, bo, szanowni państwo z większości sejmowej być może tego nie wiedzą.